Cześć, witajcie, Jan Pasiński, Piwna Kompania. Moi drodzy, zapraszam Was na drugą część materiału z naszego wiosennego wypadu do Czech. Jesteśmy teraz w Średniogórzu, no i będziecie mogli tutaj podziwiać takie piękne widoki wulkaniczne. Będziecie mogli zobaczyć również winiarski region, czy też również miasto, które słynie z uprawy chmielu, ale również wiele innych pięknych miejscowości i zamków, także naprawdę zostańcie, usiądźcie wygodnie, no i oglądajcie. Średniogórze, czyli kraina wygasłych wulkanów, położona jest mniej więcej godzinę jazdy na północny zachód od Pragi, w której spędziliśmy dwadzieścia cztery godziny i z której materiał możecie już obejrzeć na kanale. Link do materiału znajdziecie w sekcji komentarzy lub w karcie do góry ekranu. W celu ułatwienia aklimatyzacji w nowym otoczeniu udaliśmy się do Litomierzyc, a konkretnie do browaru restauracyjnego u Świętego Szczepana. Dokładne położenie restauracji i innych gastronomicznych punktów znajdziecie na mapie, do której link znajdziecie w opisie pod filmem. A teraz parę słów na temat piwa prosto z lokalu. Do naszego pierwszego punktu w Litomierzycach na czeskim Średniogórzu. No i pierwszy punkt jest to biskupski browar Świętego Szczepana. Słuchajcie, w szkle dwunastka, szkiełko oczywiście zero trójka, malutkie. Jak to w Czechach nie jestem w stanie sobie odmówić faktycznie pysznej czeskiej klasyki. Słodowe, przyjemne, goryczka oczywiście się znajduje. Nawet całkiem duża bym powiedział, jak to na pilsa. No ale jak widzicie, browar bardzo ładnie, fajnie położony, nowoczesny, zdecydowanie nowoczesny i też o tym świadczy. Słuchajcie, zarezerwowane wszystko oprócz jednego stolika, który do, do, jakby na nas czekał, także udało się trafić. No a widać, że popularna miejscówka tutaj w Litomierzycach, nie ma co się dziwić. Z tego co widzieliśmy, czekamy na jedzenie, wyglądało ono bardzo obiecująco przy innych stolikach. Także naprawdę trzeba przyznać, że wygląda to bardzo ładnie. Zarówno piwo, jak i obiady widoczne na filmie są warte uwagi. My jednak już pakowaliśmy się do samochodu i jechaliśmy zobaczyć punkt widokowy na Łabę i pobliskie góry. Szkoda jedynie, że słońce nie chciało współpracować, ale mimo to panorama była wspaniała. Miejsce nazywa się Dubicki Wychlitka i jest to taras widokowy restauracji, która akurat była nieczynna, ale wejście na ten punkt widokowy było otwarte. Rozpoczynaliśmy nasz długi dzień od wizyty w pobliskiej winiarni pod Radobylem. Na stokach tej góry uprawiane są winorośla, które należą między innymi do odwiedzanej winiarni, a pierwsze wzmianki o uprawie winorośli na tej górze sięgają aż czternastego wieku. Średniogórze również słynie z tego, że jest to region winiarski. Oprócz oczywiście Moraw, które są jakby największym producentem wina w Czechach, gdyż tam zalicza się, że dziewięćdziesiąt sześć procent wina właśnie powstaje na Morawach. Tutaj mniej więcej około cztery procent. No i właśnie tutaj są fajne warunki, no bo są też skały wulkaniczne, pochyłe wzgórza. Poleca się właśnie kupować zwłaszcza wina czerwone, gdyż właśnie te skały, tutejsze jakby e, można powiedzieć terroir, produkuje podobno najlepsze wina czerwone. Także wzięliśmy właśnie Pinot Noir na próbę, podobno taki Rolls Royce tutejszy, jak to pan powiedział, no i jakiś też tramina e, białego, żeby też zobaczyć, jak się prezentuje.
My tymczasem ruszyliśmy dalej na zamek Hazmburk, który położony jest na szczycie dawnego wulkanu. Zamek, który w swojej długiej historii był oblegany kilkukrotnie przez husyckie wojska, ale uległ im tylko raz w roku tysiąc czterysta sześćdziesiątym dziewiątym. Był to moment przełomowy, gdyż długi na ponad sto pięćdziesiąt metrów i szeroki na ponad trzydzieści metrów zamek zaczął popadać w ruinę. Dotarliśmy nad zamek Hazmburk, dokładnie rzecz biorąc, jedną z twierdz, można powiedzieć, górujących właśnie na czeskim Średniogórzu, no w tej dawnej wygasłej krainie, krainie wygasłych wulkanów. E, trzeba przyznać, że panorama naprawdę przednia, chociaż zaraz się obrócę w drugą stronę, żebyście widzieli lepiej. E, ale generalnie, jeżeli chodzi o szlak, to z samochodu myślę, że to jakieś tam trzydzieści czterdzieści minut takiego spokojnego spaceru. E, także do pokonania są dwie trasy. Można pójść zarówno obejść od lewej strony, jak i od prawej i następnie jest jedna ścieżka prowadząca do góry. E, także wydaje się, że to do pokonania praktycznie dla każdego bez większego problemu. Natomiast jeżeli chodzi o same widoki, no to trzeba przyznać, że jeszcze pewnie są lepsze, roztaczające się z dalszej, większej części, gdzie można wejść na dalszą część zamku, ale tam dodatkowy bilet kosztuje sto pięćdziesiąt koron. Tymczasem zobaczcie sobie, jak z drugiej strony wygląda panorama, no, dawnych wulkanów. Po wizycie na zamku na wzgórzu e, poszliśmy jeszcze sobie teraz na, na kawkę, no bo wypada się posilić, na coś małego do zjedzenia. Także jesteśmy w miejscowości Libochowice. E, takie polecanko, bo generalnie tutaj kawiarnia przy ryneczku takim malutkim jest naprawdę Café de la Porta się nazywa. Pięknie, no i generalnie jak coś, to warto wpaść. A jeszcze idziemy na mały spacer, bo jak widzicie wokół tutaj e, tereny raz parkowe, dwa pałacowe. No i sama okolica naprawdę, trzeba przyznać, jak to w takim małym, uroczym czeskim miasteczku prezentuje się bardzo ładnie. E, także można przy okazji po drodze zrobić jeszcze mały spacer. Libochowice to malutkie miasteczko położone nad rzeką Ohrzą, któremu nie można odmówić uroku. Myślę, że warto tu zajrzeć tak jak my na przerwę gastronomiczną plus na spacer po parku przy pałacu.
Przyjechaliśmy pod wzgórze Rany. Jest tutaj możliwość zaparkowania sobie na parkingu, jak coś. E, także można właśnie na parkingu zaparkować. Teraz ruszamy szlakiem do góry. E, sama wysokość szczytu to czterysta pięćdziesiąt siedem metrów. E, podejścia stąd jest chyba około stu pięćdziesięciu albo stu sześćdziesięciu metrów, tak pi razy drzwi. Mam tu mikrofon, mam nadzieję, że to lepiej słychać, bo wieje całkiem mocno. E, także słuchajcie, jeżeli chodzi o Średniogórze, czy Średnohoří, chyba po czesku dokładnie rzecz biorąc, e, to trzeba przyznać, że szczyty same nie są w sobie jakoś turbo wysokie, wydają się być wyższe, e, aniżeli naprawdę są, e, gdyż tak naprawdę większość ma właśnie około czterystu, pięciuset, sześciuset metrów, ale jest jeden najwyższy szczyt, Miloszówka chyba się nazywa, ma osiemset chyba trzydzieści dwa metry, coś takiego. E, ale samo Średnohoří może wydawać się, że jest faktycznie wyższe, aniżeli jest naprawdę, e, ale te szczyty są po prostu faktycznie ostre, jakby te podejścia, same końcówki są naprawdę strome, także na to trzeba się przygotować i to przed nami jest. Jak patrzę sobie na tą górę, to ona naprawdę jest ostra. Niech Was nie zwiedzie wysokość, to tylko około stu sześćdziesięciu metrów podejścia, ale naprawdę trzeba przyznać, że daje trochę to wycisk delikatny. Szlak tutaj właśnie na tą górę Rany porównywany jest właśnie do polskich Bieszczad, do Połonin, dokładnie rzecz biorąc w polskich Bieszczadach. No i trzeba przyznać, że naprawdę jest w tym wiele, wiele prawdy. Zaraz odwrócę kamerę i Wam to pokażę, ale o czym warto wspomnieć jeszcze, że właśnie tutaj ta góra jest, jakby można powiedzieć, mekką paralotniarzy, ale także lotników. Ło, ale się zdyszałem, gdyż nawet obok góry właśnie znajduje się lotnisko. No i dzisiaj w ciągu dziesięciu minut już drugi samolot z szybowcami właśnie tutaj startuje. No a teraz zobaczcie sobie, jak w drugą stronę wygląda szlak Połoniną na górę Rany.
Za moimi plecami browar Zichowiec, położony w miejscowości Louny, dosłownie tuż obok e, tak naprawdę góry Rany, na którą żeśmy się wspinali dopiero co. E, także z tamtego miejsca dosłownie piętnaście minut. E, browar Zichowiec, myślę, że można śmiało powiedzieć, że jest to czeski klasyk. Co nieco, ja bym w mojej głowie to odwołał nieco do Pinty, e, gdyż założony w podobnym czasie, e, ten akurat w dwa tysiące dziesiątym roku. No ale w dwa tysiące szesnastym roku udało się już właśnie postawić browar swój własny, ten, który za mną tu widzicie. Oryginalnie była miejscowość, założenie browaru była poza miejscowością Louny, ale właśnie tutaj znaleziono sobie miejsce do życia, no i do warzenia piwa i właśnie tutaj postawiono browar. I od tego działa. No i browar Zichowiec wydaje się być całkiem znany na polskim rynku. Dużo piw tak naprawdę trafia do nas nawet na polski rynek i były również kooperacje właśnie z tego, co pamiętam, z Pintą. Także myślę, że takie odniesienie do połączenia, że taka czeska Pinta jak najbardziej są odpowiednie. No ale teren naprawdę jest, trzeba przyznać, że fajnie zagospodarowany. Obok mnie nawet tu jest piwobus <laughs> dostępny, którym można właśnie jeździć na festiwale, czy stawiać pod browarem, czy w różnych innych mobilnych miejscach. Browar fajnie położony, dodatkowo ładnie zbudowany, w środku dużo miejsca, dużo różnych książek, taka mała biblioteka nawet jest zrobiona do poczytania sobie. No ale co również warto wspomnieć, że tutaj, jeżeli chodzi o jedzenie, to możecie nieco się zdziwić, są tylko przekąski do piwa, typu utopeniec, jakieś krążki cebulowe i tego typu inne czeskie smakołyki. Nie ma restauracyjnego browaru, jeżeli się tego, byście się tego spodziewali, tak jak my. Także musimy potem podjechać do samej miejscowości centrum Louny, żeby coś przekąsić. No ale piwo naprawdę wynagradza swoje. Zresztą posłuchajcie. Tutaj, moi drodzy, ze mną właśnie teraz wzięliśmy cztery różne, trzy różne piwa na, na próbę. Ze mną tutaj malutka, malutki Witbier, dwunastka. Bardzo ładnie, klasycznie belgijsko, fenolowo pachnie. No i trzeba przyznać, że naprawdę jest uwarzony mega poprawnie, jeżeli chodzi o to, bo nie ma żadnych... Mm, czuć, że temperatura fermentacji po prostu była zachowana wyśmienicie, bo jest przepyszne i bardzo czyste i klarowne w smaku. E, tutaj obok mamy apricot sour. Słuchajcie, pięknie wygląda. Barwa naprawdę mocno wiosenno-letnia. Aromat intensywny, owocowy. I mm, przyjemny kwasior, naprawdę duży kwasior. Bardzo fajnie owocowy posmak, intensywny. Aż ślinianki mocniej pracują. No i szwagra American Pale Ale, tak jak pamiętam. No, old school, przyjemny old school, taka landrynka, można powiedzieć, takie cukierki właśnie landrynkowe. Bardzo fajnie cytrusowo.
No i jak najbardziej znów czysty, pyszny profil naprawdę. Obok jest mm, sam browar, jeszcze wam ujęć kilka nakręcę, ale też swoją drogą e, można kupić nieco piwa na wynos, co pewnie z pewnością również uczynię, bo można powiedzieć, że lodówy dosłownie uginają się od piwa. Jak wspomniałem, browar Zichovec położony jest na obrzeżach miasta Louny, więc po skosztowaniu piwa w browarze udaliśmy się jeszcze do centrum miasta w poszukiwaniu obiadu oraz na mały spacer po mieście. Louny warte jest spaceru, choć duża część historycznego miasta była wyburzona w połowie dziewiętnastego, jak i dwudziestego wieku. Zachowało się jednak trochę zabytków, jak na przykład mury obronne wraz z bramą żatecką oraz kościół świętego Mikołaja. Jeżeli byliście w Kutnej Horze, to możecie widzieć pewne podobieństwa w jego wyglądzie, gdyż architektem tych dwóch kościołów był jeden człowiek, Benedikt Rejt. Już dosłownie na ostatni moment udało się przyjechać jeszcze do Żatca. Słuchajcie, Żatec to nic innego jak miasto, któremu chmiel zawdzięcza swoją nazwę. Chmiel Żatec, czy zamiennie po niemiecku Saaz, to najsłynniejszy czeski chmiel, dodawany praktycznie do wszystkich pilsnerów produkowanych właśnie w Czechach, czy również no, popularny w innych krajach. No i co jest w nim fascynującego, to na pewno to, że jest produkowany już tak naprawdę no, co najmniej z dziewięćset lat, gdyż pierwsze wzmianki, jak czytałem, to chyba gdzieś tam z tysiąc sto dwudziestego pierwszego roku. No a później oczywiście już w średniowieczu jeden z najpopularniejszych chmieli używanych również do tej pory. Jeżeli chodzi natomiast o samo, samo miasto, jest ono tak naprawdę położone na zachodniej części, jeżeli chodzi o Średniogórze, nawet delikatnie poza jakby granicami administracyjnymi Średniogórza. No ale Żatec to jest takie miejsce kultowe, można powiedzieć, jeżeli chodzi Żac, Żatec o tym, o takie kultowe miejsce, jeżeli chodzi o piwną mapę. No i trzeba oddać, że już się to rzuca na samym miejscu, gdyż jesteśmy właśnie na samym wejściu jakby do Starego Miasta. No i jest Muzeum Chmielarstwa właśnie za mną, czy Muzeum Piwowarnictwa, czy Muzeum różnych piwnych, technicznych narzędzi i przyrządów. Także miasto takie widać, że faktycznie żyjące tym chmielem. Co również widać, że na plantach jakby wokół miasta jest bardzo dużo produkcji chmielu. Z tego co czytałem, aczkolwiek nie jestem tego do końca pewien, że podobno jedynie chmiel Żatec produkuje się, słuchajcie, tylko i właśnie w, w obrębie tego miasta. Nigdzie indziej w Czechach tego więcej się go nie produkuje, gdyż no, tak, tego wymaga po prostu tradycja.
Mimo tego, że Żatec jest i okolice są tego znane właśnie z uprawy chmielu, a chmiel potrzebuje bardzo dużo, dużą ilość wody do wzrastania, do produkcji. A co jest takie interesujące, że właśnie tutaj w okolicy Żatca, a także pobliskich, pobliskim, jakby można powiedzieć, okręgu, jest najmniejsza ilość w Republice Czeskiej opadów, ilość opadów rocznych. Jest to zaledwie około czterysta milimetrów na metr kwadratowy. I co jest interesujące, że to spowodowane jest tak naprawdę cieniem opadowym Rudaw, pobliskich Rudaw, które są naprawdę stąd blisko. Także no trochę można powiedzieć, że na przekór ten chmiel jest tutaj uprawiany, no bo w tym momencie jakby faktycznie ilość opadów nawet w takim suchym Poznaniu to jest około pięćset, pięćset, pięćset pięćdziesiąt milimetrów, a tutaj zaledwie czterysta. Na pewno swoją drogą kojarzycie piwo żatecki chmiel czy żateckie Jasne, które sprzedawane jest w Polsce. Ono, można powiedzieć, że nie ma nic wspólnego poza nazwą właśnie z tym miastem, gdyż produkowane jest w browarze chyba w Okocimiu, z tego co kojarzę, chociaż faktycznie oryginalne piwo, receptura wywodzi się stąd. Ale na pewno kojarzycie również widziane gdzieś w internecie albo może w telewizji reklamy tego piwa, gdzie radośni Czesi siedzą przy stole, no i piją właśnie to piwo. I to jest dokładnie tutaj, moi drodzy, dokładnie za mną w tym miejscu jedna z tych reklam się wywodzi. Zresztą w tej chwili możecie zobaczyć, jak to wyglądało w reklamie, a wygląda tutaj. No, jest ratusz, jest chmiel, są te budynki, delikatnie wszystko inaczej zmontowane i pewnie dokoloryzowane nieco w programie, ale to jest dokładnie to samo miejsce, które możecie zobaczyć w reklamie żateckiego chmielu, żateckiego piwa. W Żatcu znajduje się również synagoga, druga co do wielkości w kraju, ale po zrujnowaniu jej przez Niemców w czasie tak zwanej Nocy Kryształowej przestała ona pełnić dotychczasową funkcję i obecnie wykorzystywana jest w celach kulturalnych. Wracając do mieszkania, przejechaliśmy jeszcze przez Panenski Tyniec, wieś, gdzie można oglądać ruiny niewybudowanego klasztoru z czternastego wieku. Robią one naprawdę fenomenalne wrażenie. W okolicy znajduje się jeszcze ponad tysiącletni dąb oraz menhiry. Niestety ujęć już nie mam, gdyż było zbyt ciemno, a także padła mi bateria w kamerze. Tutaj natomiast próbowałem opowiedzieć o Terezinie, miasteczku, w którym nocowaliśmy, ale pogoda dobitnie mi to utrudniła i dźwięk jest totalnie poszarpany, więc powiem Wam teraz w skrócie parę słów. Terezin to miasto powstałe jako fort w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym roku, wybudowane przez Austriaków w celach obronnych, by chronić się przed Prusakami. Nigdy jednak nie został on wykorzystany. Jednak, jak pokazała przyszłość, i twierdza miała mieć różne przeznaczenie. Jako więzienie, gdzie umarł między innymi Gavrilo Princip, serbski zamachowiec, który zabijając Franciszka Ferdynanda przyczynił się do rozpoczęcia pierwszej wojny światowej, a także jako getto i obóz koncentracyjny założony przez Niemców w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku. To właśnie w Terezinie został nagrany propagandowy nazistowski film dla przedstawicieli Czerwonego Krzyża, ukazujący rzekomo komfortowe warunki przetrzymywania Żydów. Szacuje się, że w obozie zmarło około sześćdziesięciu tysięcy osób.
Przyjechaliśmy na ostatni punkt, wydaje się być naszej długiej wycieczki na Średniogórzu. O właśnie, to co pewnie teraz słyszycie obok taki szum, to są dwie linie kolejowe położone wzdłuż Łaby, po dwóch brzegach i właśnie jesteśmy bardzo blisko Łaby i idziemy teraz na Wanowski Wodospad, który położony jest, jest już w ujściu nad Łabą. E, mniej więcej chyba sto do stu pięćdziesięciu metrów podejścia w górę, około dwudziestu, pewnie do pół godzinki takiego marszu na spacer, także lecimy, no i zobaczymy, jak będzie się prezentować. Dotarliśmy na miejsce z parkingu, to mniej więcej około siedmiuset metrów, myślę, że jakieś dwadzieścia pięć minut spaceru, e, chyba sto do stu pięćdziesięciu metrów podejścia, jak mówiłem. No i jak widzicie za mną wodospadzik, bo chyba tego należy nazwać, ale naprawdę urokliwe miejsce, bardzo ładne, spójrzcie sami.
I to był koniec naszego czeskiego wyjazdu. Byliśmy jeszcze na kawie i na obiedzie w pobliskim Ústí nad Łabą. E, dokładne miejsce znajdziecie na wspomnianej wcześniej mapie, ale słuchajcie, jeżeli materiał Wam się spodobał, to dajcie łapkę w górę, zostawcie jakiś miły komentarz, bo to autora naprawdę zawsze cieszy. No i do zobaczenia w następnych podróżach na kanale. Hej!